Niezauważenie. Czy pozwolisz, bym w tobie zasnął i nawet w myślach nie był już sam? Czy oddasz mi swoją duszę własną oraz klucze do wszystkich twoich bram? Czy co noc śnić będę mógł o tobie, dłońmi pieścić zawsze wspólny już los? Czy do serca twojego już dobiegł mój zakochany w oczach twych głos? Pomiędzy nami wciąż emocje są, a to, co za ich sprawą się zdarzy, pozwoli pomiędzy tymi, co śpią, raj niezauważenie wymarzyć. Witold Tylkowski dla Anitka Kopańska, czytała Anita Kopańska.